Cześć, witajcie. Dzisiaj miał być film z nadwody. <laughs> Niestety ryby nie dopisały do końca. Coś tam połowiłem, ale było bardzo kiepsko, warunki pogodowe, chyba spadające ciśnienie i tak dalej nie dopisało. Więc postanowiliśmy, gdyż dzisiaj nie ma ze mną Michała, trochę się pochorował, dlatego w dzisiejszym wypadzie byłem sam. I postanowiłem troszeczkę Wam opowiedzieć o pstrągach. Jak zacząć przygodę z pstrągami, taki start-up. Dla niektórych to może się wydawać proste, dla innych może się wydawać skomplikowane, dlatego w pierwszej części tego filmu chciałbym Wam mniej więcej opowiedzieć o takich rzeczach niezbędnych, które są potrzebne do rozpoczęcia przygody z pstrągami, a w drugiej części po prostu opowiedzieć Wam, jak ja to robię, czego ja używam, co stosuję i po prostu co mi się najbardziej przydaje na rybach. Słuchajcie, jeśli chodzi o łowienie pstrągów, na pewno niezbędną rzeczą jest wędka, to jest podstawa. Dokładnie wędka i kołowrotek. Teraz tak, jak odpowiednio dobrać wędkę na pstrągi? To jest temat rzeka, a ja się nie będę na ten temat wywodził. To przede wszystkim powiem tak, to jest każdego indywidualna sprawa, ale jeżeli chodzi o Was, jeżeli nie mieliście wcześniej z tym do czynienia, przede wszystkim chodzi o łowisko, na jakim będziecie łowić. Jeżeli są to duże górskie rzeki, nie musicie się bać dłuższych wędek. Nie ma problemu z jakimiś wędkami o długości 2,70, 2,60, 2,50, spokojnie możecie je brać. Jeżeli chodzi o małe ciurki, to już różnie. Możecie wręcz od 1,80 m, 90, nawet do 2,70, zależy jak komu jest wygodnie. Wiadomo, że tymi krótszymi wędkami się będzie o wiele lepiej łowić. Ale też na ten temat się nie będę jakoś specjalnie wypowiadał, bo to, tak jak mówię, każdego indywidualna sprawa. Ja w tym momencie używam do łowienia pstrągów, to jest jedna z moich wędek, której używam. Tak jak widzieliście na wielu naszych filmach z łowienia pstrągów, możecie na pewno zobaczyć, jakiej wędki używam. Jest to Conger World Champion Dancer długości 2,70. Niektórzy mogliby powiedzieć, że na małe rzeki długa wędka, niewygodnie i tak dalej, ale to nic. Wiecie, no ja lubię łowić na tą wędkę, dobrze mi leży w ręku i jej używam. Jeśli chodzi o wędkę, to tak jak powiedziałem, od tych 1,90 m do 2,50 m, 2,70 m nawet na duże rzeki. Kołowrotek wielkości gdzieś od 2000 do 3000, ja w tym momencie przy swojej wędce mam wielkość 3000. Jeśli chodzi o kołowrotek, to warto na pewno, żeby miał dobry hamulec, bo jeżeli będziecie mieli do czynienia z dużymi rybami, to fajnie, żeby ten hamulec dobrze działał. Więc kołowrotek też jakiś w miarę, na pewno nie ta najniższa półka, jeśli chodzi o pstrągi, lepiej sobie tam trochę zainwestować. To jest jedna z moich wędek, teraz pokażę Wam drugą.
Teraz ostatnio to stało się bardzo popularne łowienie na ultralighta. Ja też gdzieś tam uległem trochę tej modzie. Znaczy modzie, nie modzie, po prostu dużo łowię na jigi i mikrojigi, a myślę, że taka wędka do mikrojigów będzie fajna. Jeżeli widzieliście naszą relację z Rybomanii, to na pewno zobaczycie, jak w filmie Crazy Fish oglądałem wędki i jedną z takich wędeczek sobie zakupiłem. Jest to wędeczka długości 2,30, 1,7 grama, 4,8 lbs-a, czyli raczej taka delikatna. Myślę, że do łowienia mikrojigami będzie fajna. Jeżeli będziecie mieli zamiar łowić takimi przynętami, to myślę, że nawet wędki długości 2 metrów, a nawet deko krótsze oczywiście się do tego nadadzą. Jeżeli chodzi o taką wędeczkę, to już na pewno kołowrotek gdzieś około wielkości 2000, raczej bym nie polecał większego, będzie przeszkadzał, nie będzie nam dobrze wyważał tej wędki. Jeśli chodzi o żyłki, jeżeli łowię tym cięższym zestawem, to używam żyłki tak z reguły 18, myślę, że to jest taki rozsądny kompromis. Jeżeli będziecie używać 18 dobrej jakości żyłki, będzie ok. Jeżeli łowię tym ultralightem, to albo schodzę niżej, czyli używam 16 i robię to na ryzyko. Albo można równie dobrze użyć do tego plecionki, gdzieś grubości myślę 0,8, 0,10. Myślę, że to wcale nie jest za grubo. Cieńsze plecionki bardzo często się przecierają o kamienie i po prostu mogą nam narobić problemu. Jeszcze jedna rzecz przy łowieniu na plecionkę. Fajnie jest dowiązać sobie przypon z fluorokarbonu, wtedy ten końcowy odcinek się po prostu nie przeciera przez kamienie. Jeśli chodzi o wędki, to myślę, że nie będę dłużej przeciągał. Tak jak mówię, indywidualna sprawa, myślę, że tak jak już Wam powtórzyłem, jakie długości kij i tak dalej. Jeżeli chodzi o łowienie bardzo lekko, myślę, że właśnie takie wędeczki długości do 2 metrów, trochę powyżej 2 metrów, gdzieś około 10, od 5 do 10 gram możemy próbować się bawić czymś takim. Tym bardziej, tak jak mówię, że to jest coraz bardziej popularne. Jeśli chodzi o wędki, to może tyle. Teraz kolejne rzeczy, które po prostu wydaje mi się, że są niezbędne do łowienia tych ryb. Jeżeli chodzi o następną rzecz, to jest wyhaczacz do przynęt. Bardzo ważna, fajną sprawą jest, żeby ten wyhaczacz miał dość długi ten ryjek, żebyśmy mogli, jak ten pstrąg gdzieś tam grubo namłyknie woblera czy coś, żebyśmy mogli to szybko wyciągnąć. No i po prostu wtedy się mniej ta ryba męczy, bo po prostu szybko, szybko gdzieś tam wypinamy tą przynętę i nie kaleczymy tej ryby. Następna ważna rzecz, nożyczki do cięcia żyłki, plecionki, wszystkiego, co po prostu, czego, jeżeli będziemy mieli nożyczki, nie będziemy musieli tego robić zębami. <laughs> A jeżeli nie będziemy tego robić zębami, na pewno będziemy zdrowsi. Więc proponowałbym jakieś dobre nożyczki, jakiś obcinacz, to na pewno nam się przyda. Czasem się zrywa te przynęty, często trzeba po prostu tam gdzieś obcinać. Dobrze coś takiego mieć.
Kolejną rzeczą, myślę, że ważną, którą gdzieś tam pokazywaliśmy na naszych poprzednich filmach, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to gdzieś tam sobie zerknijcie, jest wyhaczacz do przynęt. Ja nie będę w tej chwili o nim opowiadał, bo to nie o to chodzi, a poza tym w naszym poprzednim filmiku jest to dobrze, myślę, opowiedziane i ujęte, który nam pomoże zaoszczędzić przede wszystkim przynęty, drogie woblery i tak dalej, i tak dalej. No po prostu to same korzyści wynikają z posiadania tego. Po prostu ja bym go bardzo polecał. Następną rzeczą są wszelkiego rodzaju sakwy. Ja tutaj na przykład mam taki pas Salixa Alby, którym, nie wiem, na jednym z naszych filmików z relacji bodajże z Rybomanii z Lublina mogliście widzieć wywiad z producentem, z założycielem tej firmy. Myślę, że jest to bardzo dobra firma, ja używam produktów tej firmy. Myślę, że praktycznie ciężko szukać coś lepszej jakości na naszym rynku w tym momencie. Ale już nie chodzi o to, żeby zachwalać to, tylko po prostu ja wolę używać jakiejś albo w formie takiej sakwy, jak tutaj macie, o, tutaj jest druga sakwa, to jest bodajże z Pro, albo w postaci takiego pasa, żeby się nie krępować jakimiś plecakami, żeby coś tam nosić na plecach. Po prostu bierzemy jedno, dwa pudełka, chowamy sobie do pasa albo do takiej torby inne niezbędne rzeczy, typu właśnie jakieś nożyczki, czy ewentualnie jakiś tam prowiant jeszcze delikatny możemy sobie włożyć. Po prostu ważne jest to, żeby na wypad na pstrągi zabrać jak najmniej rzeczy, bo będziemy chodzić pewnie w ciężkich warunkach, po różnych krzakach. Jeżeli będziemy mieli dużo tego ładunku, to będzie no po prostu łowienie nie będzie przyjemne. Tak jak mówię, taka sakwa umożliwi nam schowanie przynęt, wyhaczacza, jakiś tam, nie wiem, pudełek z jakimiś agraweczkami czy z czymś. Po prostu no, dla naszej wygody. Nie wiem, my tutaj się akurat posługujemy, tak jak mówię, ja takim pasem, Michał tutaj się posługuje taką sakwą na szelkach firmy Spro. Jeżeli chodzi o sakwy, to myślę, że już wystarczy, bo nie będziemy tutaj przedłużać. Po prostu ważne jest to, żeby się nie obciążać jakimiś plecakami nadmiernymi, po prostu no, coś, co będzie nam przeszkadzało w łowieniu. Następną, myślę, niezbędną rzeczą jest podbierak. Tutaj przygotowałem dla Was taki naprawdę najzwyklejszy, tani podbierak, który możecie dostać bodajże od 30 zł, a nawet chyba taniej. Do tej pory nie dorobiłem się lepszego. <laughs> A to z tego względu, że ten mi się jeszcze nie rozpadł albo go nie zgubiłem. Myślę tam nabyć pewnie w przyszłości coś tam fajniejszego, żeby ten podbierak też jakiś lepszy był, ale jeżeli zaczynacie, naprawdę taki podbierak w zupełności Wam wystarczy. I powiem Wam, że jednak przy łowieniu pstrągów ten podbierak jest niezbędny. Te ryby tak dobrze i ostro walczą, że Naprawdę czasami musimy je bardzo szybko podebrać. To nie jest tak, że musimy, że jak z innymi rybami, że one się męczą i tak dalej, i tak dalej, i podholowujemy je i bierzemy w rękę. Z pstrągami jest trochę inaczej, one naprawdę mają dużo siły i długo potrafią walczyć, ale jeżeli dookoła jest dużo zaczepów, musimy czasem to siłowo potraktować, więc to uważam za niezbędne. Powiem Wam tak, jeśli chodzi o kolejne rzeczy, to wiadomo, jakieś pudełko na przynęty. Tutaj mamy taki portfelik, taką, myślę, że bardzo fajny, w bardzo, bardzo fajny, prosty sposób możemy dużą ilość przynęt schować do takiego miękkiego portfelika, tak jak tutaj widzicie, woblery, wahadłówki, obrotówki. Tutaj już jigi ułożyłem obok, ale w sumie dwa takie portfeliki wystarczą praktycznie na wypad na pstrągi bez problemu, nie jest nam dużo więcej przynęt potrzebne. Taki portfelik bardzo łatwo jest schować w takiej sakwie, tym bardziej, tak jak widzicie, sakwa jest miękka, ten portfel miękki, nie obija się to, nie tucze się, nie przeszkadza Wam w chodzeniu, w przemieszczaniu się i tak dalej. Słuchajcie, jeśli chodzi o rzeczy niezbędne, to myślę, że to, co pokazałem, to wszystko. To jest taka, mi się wydaje, podstawa, którą musimy mieć. Musimy mieć wędkę, musimy mieć jakiś pojemnik, znaczy pojemnik, jakiś, nie wiem, pas, czy jakąś sakwę do noszenia różnych rzeczy. Musimy mieć jakieś pudełko na przynęty i musimy mieć podbierak. To są najważniejsze rzeczy. No i tak jak powiedziałem, jeszcze nożyczki i wyhaczacz. Myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, które są nam potrzebne. Jeżeli chodzi o wyhaczacz, to już jest wasz wybór generalnie. A teraz powiem Wam, co można dodatkowo, żeby po prostu to łowienie było łatwiejsze, żeby nam się lepiej łowiło, żebyśmy lepiej mogli, nie wiem, podejść rybę i tak dalej. Co będzie potrzebne jeszcze, jeżeli chodzi o takie dodatkowe rzeczy. Na pewno widzieliście mnie w poprzednich odcinkach. O, tutaj może nie będzie tego dobrze widać, że ja tutaj używam spodniobutów i takiej kurtki z membraną firmy Tajmień. Ona już jest troszkę zabrudzona, bo nawet dzisiaj była na rybach, <laughs> także może nie wyglądać dobrze. Ale powiem Wam, że to kolejne dwie rzeczy, czyli taka kurtka, spodniobuty. Wiadomo, że do spodniobutów są też buty potrzebne. No daje nam, jeżeli po prostu będziemy posiadali taki ubiór, to daje nam bardzo duże możliwości wejścia do wody, łowienia w deszczu, śniegu, w bardzo ciężkich warunkach. Ta membrana nie przemaka. Po prostu nawet przy ulewnym deszczu będziemy mogli sobie swobodnie łowić ryby. Dodatkowo na przykład jeżeli chodzi o kurtkę, ona posiada tutaj takie gumki w rękawie, które zaciskają się na ręce. Jeżeli to dobrze zapniemy i dobrze ściśniemy, to praktycznie jeżeli włożymy rękę do wody, to woda nie dostaje nam się pod ubranie. Jeśli chodzi o ubranie, to jeszcze myślę, że taką fajną sprawą w spodniobutach, których też tutaj nie chcę wyciągać, Zobaczcie, mamy skarpetę neoprenową, wystarczy nam jedna para skarpet, wkładamy pod spód, pod tą skarpetę. Na lato myślę, że super wystarczające, na zimę możemy włożyć dwie skarpety i myślę, że ta skarpeta jest na tyle gruba, że naprawdę w miarę nam przyzwoicie tą temperaturę nawet w zimnej wodzie trzyma. Wiadomo, że nie możemy stać przez cały dzień i będzie nam ciepło, ale w miarę dobrze i jakoś przyzwoicie to wygląda. W tym momencie tutaj nie mam butów, bo nawet <laughs> dzisiaj byłem na rybach i są lekko brudne, nawet nie zdążyłem ich wyczyścić, ale do tego zestawu są nam jeszcze konieczne buty, takie do brodzenia. Jeśli chodzi o kolejne rzeczy, to na pewno fajną i ważną rzeczą, o tutaj mi się zaplątało, jest pokrowiec na wędki. Słuchajcie, można stosować pokrowce, można stosować tuby. Na pewno tuby są lepsze dużo od pokrowców, z tego względu, że zabezpieczamy tą wędkę praktycznie w 100%, nie ma szans, że ją gdzieś tam złamiemy i tak dalej, i tak dalej. Pokrowce są na pewno troszkę mniej skuteczne, bo wiadomo, że gdzieś możemy to zgiąć, możemy uderzyć. On zabezpiecza nam te wędki, a na pewno nie w takim stopniu jak tuby. Ja używam pokrowca z takiego względu, że jest dla mnie wygodniejszy. Rzadko chce mi się czasami odpinać kołowrotki i tak dalej od zestawów gotowych, czy nawet już mam ten zestaw przygotowany, odepnę sobie tylko przynętę i mam przygotowany. Chociaż to nie jest też zdrowe podejście. Lepiej na pewno było ten zestaw rozebrać. Ale czasem jeżeli jeździmy tam, jedziemy na 2-3 godziny, za chwilę mamy tam przerwę i znowu musimy jechać, to nie ma sensu po prostu tego rozkładać, więc przewożę to w takim pokrowcu, no jak do tej pory mi się sprawdza, też jest firmy Salix Alba, używam go już bodajże 3 albo 4 lata, trzyma się wręcz rewelacyjnie, powiem Wam szczerze, że bardzo dobry produkt. Jeśli chodzi o to, to może jeszcze okulary. Bardzo ważna sprawa, szczególnie przy łowieniu pstrągów. Polaryzacyjne okulary, tu mam jakieś takie najzwyklejsze, nie wiem, bodajże dajwy. Okulary polaryzacyjne jeszcze są brudne po ostatnich rybach. <laughs> Powiem Wam, że okulary polaryzacyjne naprawdę nam dają sporo większe możliwości. Przede wszystkim możemy zajrzeć troszeczkę pod powierzchnię wody. Jeżeli ta woda nie jest jakaś trącona albo w miarę czysta, możemy gdzieś tam naprawdę czasem możemy się nam udać wypatrzyć rybę, wypatrzyć zaczep. Po drugie nie razi nas słońce, na pewno to bardzo ułatwia wędkowanie. I pamiętajcie, jeżeli kupujecie okulary polaryzacyjne, to naprawdę nie idźcie do sklepu i nie mówcie, bo ja chcę okulary polaryzacyjne, bo w ten sposób dadzą Wam to, co będą mieli w sklepie. Na pewno warto gdzieś tam poczytać, warto zapytać się w jakimś sklepie bardziej profesjonalnym, żeby po prostu nie wydać pieniędzy bez sensu, bo dobre okulary też potrafią kosztować. Ale myślę, że na przykład nawet w granicach powiedzmy już gdzieś 100 zł można naprawdę bardzo przyzwoite okulary dostać, oczywiście pod warunkiem, że mamy na ten temat jakąś wiedzę. Jeśli chodzi o przynęty, o przynętach już mieliśmy odcinek i już żeśmy o tym rozmawiali, ja nie chcę tutaj dokładnie pokazywać modeli i tak dalej i na co łowimy, po prostu skupię się na czymś innym. W takim portfeliku bardzo łatwo jakoś sobie zorganizować całą wyprawę. Generalnie kilka wzorów woblerów, jakieś tam żabki, nie wiem, gatunki drobnicy, które występują w naszej rzece. Naprawdę 5-10 woblerów zupełnie nam wystarcza na całą wyprawę i nie musimy naprawdę ze sobą taskać, nie wiem, mnóstwa pudełek i mnóstwa rzeczy. Tutaj na przykład tak jak tutaj mam, że z jednej strony mam kilka woblerów, z drugiej strony wahadłówki, kilka obrotówek. Jeżeli mamy drugi taki portfelik, wrzucamy sobie do niego jakieś tam dżigi, gumy. Jak dla mnie i myślę, że dla każdego pstrągarza, który ma więcej doświadczenia i się w temacie zna, zupełnie wystarczająca rzecz, bo pamiętajcie, że przy pstrągach naprawdę bardzo ważną rzeczą jest zabierać ze sobą jak najmniej bandziału. Ja tutaj w tym momencie pokazałem Wam bardzo dużo bandziału, ale większość z tych rzeczy i tak zostawimy w aucie, taki pokrowiec, czy po prostu jakieś tam mniej nam potrzebne rzeczy, które mamy, zostawiamy w samochodzie i po prostu ich nie niesiemy ze sobą. Zabieramy tylko te podstawowe, no, które musimy mieć przy sobie, żeby po prostu jakoś tam w miarę skutecznie łowić. Słuchajcie, tak właśnie wyglądam, jeżeli już wychodzę na ryby, pewnie widzieliście to w niejednym odcinku. Myślę, że to jest bardzo funkcjonalne, mi to bardzo odpowiada i po prostu nie przeszkadza, nie krępuje ruchów taki ubiór i po prostu to, co mam na sobie. Teraz po kolei chciałbym Wam zaprezentować, o co mniej więcej chodzi. Wspomniałem już, że noszenie plecaka jest dość uciążliwe. A dlaczego? Dlatego, że z tyłu mam zapięty podbierak, który jest na takim klipsie magnetycznym i po prostu jeżeli nosimy ten plecak, to ten podbierak nam się gdzieś tam będzie plątał, motał, dlatego o wiele lepszym rozwiązaniem jest ta sakwa, którą noszę na pasie. Do tego mam pod ręką nożyczki, znaczy wyhaczacz, przepraszam, nożyczki. Generalnie niezbędne rzeczy. Tutaj w kieszeniach dodatkowo jakieś tam, nie wiem, krętliki, agrafki. Równie dobrze mogę w tej kurtce schować sobie dodatkowe pudełka z przynętami. Zaraz zapnę podbierak i pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda z tyłu. Z tyłu jest dodatkowo duża kieszeń, do której możemy, ona jest dokładnie tutaj na plecach, do której możemy coś schować. Wtedy nie przeszkadza nam to po prostu przy łowieniu. Mamy z tyłu podbierak, dodatkowo podbierak jest, z reguły każdy podbierak ma jakąś tam linkę dodatkową. Możemy sobie tutaj dopiąć na przykład do jakiegoś karabinczyka powiedzmy przy kamizelce czy przy takiej kurtce i w momencie podbierania ryby robimy pyk, podbieramy rybę. Nawet jeżeli to nam upadnie, to po prostu cały czas mamy to pod kontrolą na lince, nie zginie, woda nam tego nie zabierze.
I generalnie po prostu no, bardzo wygodna rzecz, do tego, tak jak mówię, klips magnetyczny, który się przyczepia na kurtce, można sobie przyczepić na kamizelce, z reguły każda kamizelka jest wyposażona w jakiś tam z tyłu uchwyt. Powiem Wam, że klipsik to jest naprawdę koszt tam paru złotych, także nic jakiegoś specjalnego. Do tego zwykle mam przypięty pokrowiec na okulary. Jeszcze bardzo fajną sprawą jest, której ja nie mam, są okulary na gumce, bo czasem zdarza się tak, że wchodzimy w bardzo zakrzaczony teren, podniesiemy te okulary do góry i gdzieś tam po prostu krzaki nam je zrzucą, dlatego gumka też jest bardzo, bardzo potrzebną rzeczą, a jeżeli już nie gumka, to gdzieś tam dobrze przypięty pokrowiec i pamiętajcie, że w każdym momencie, jeżeli ściągacie te okulary, starajcie się wkładać do pokrowca, zapinać i myślę, że to jest w miarę skuteczne i dobrze nam chroni te okulary, bo zwykle okulary nie są tanie. Jeżeli chodzi o mój ubiór i tak dalej, to tak jak mówiłem, to jest membrana wodoszczelna, wodoodporna, spodnie tak samo. Mogę sobie śmiało wchodzić do wody. Oczywiście pamiętajcie, przy wchodzeniu do wody zawsze trzeba zachować jak najwyższą ostrożność, bo nie zawsze wiadomo, jak jest głęboko, więc zwracajcie też na to uwagę. Do brodzenia w rzece pamiętajcie, że fajną sprawą jest mieć jakiś kijek, nawet jakiś drewniany kij gdzieś tam można sobie znaleźć gdzieś na brzegu i zawsze można gdzieś tam sprawdzić głębokość, podeprzeć się i tak dalej. Także jeżeli, tak jak już widzieliście mnie pewnie w niejednym filmie, jeżeli chcecie naprawdę skutecznie i żeby wam było wygodnie, dosyć ciepło, żebyście się nie bali deszczu i warunków atmosferycznych, to myślę, że taki ubiór jak ja mam w tej chwili na sobie w zupełności wam wystarczy i będziecie mogli naprawdę bardzo skutecznie na rzekach górskich, na rzekach nizinnych łowić ryby. Także w tym momencie udajemy się na rybki.
Piękne branie. Jest ładny jasiek. <laughs> Chodź. Też jasiek, ale pokaleczony. <laughs> Piękny jasio. <laughs> Ładnie uderzył. Widać, że troszkę pochorowany. Ładny jaś. Zobaczcie. Taki jaziu. Piękny. Troszkę. Puszczamy go do wody. O, już otrząsnął.
Jest. Przynajmniej jakaś rybka dzisiaj. W miarę w porządku. Ładnie walczył. Miejmy nadzieję, że jakiś jeszcze uderzy.
Jeśli chodzi o dzisiejszy wypad na ryby, to tak jak widzieliście, nie było zbyt dużo rybek. Trafił się tylko jeden jaź. Może te warunki, może pogoda. No generalnie dzisiaj ryby nie żerowały, miały być pstrągi. Pstrągi nie bardzo się powiodły. Na szczęście chociaż udało się jednego jazia złowić. Ale za to mogłem Wam przedstawić materiał dotyczący właśnie łowienia pstrągów, dotyczący niezbędnych rzeczy potrzebnych. Jeśli chodzi o tą wędkę, którą Wam teraz tutaj pokazuję, to za chwilę będziecie mogli zobaczyć materiał z nadwody. A teraz posłuchajcie więcej na temat nowo zakupionej wędki White Beard.
Słuchajcie, korzystając z tego, że warunki pogodowe się troszeczkę poprawiły i mogę coś nagrać. Ryby średnio chcą współpracować. Nic się nie dzieje zupełnie. Będziemy się poruszać cały czas w górę rzeki. Próbuję używać coraz delikatniejszych przynęt. Wcześniej łowiłem na troszeczkę większe. Teraz próbuję łowić na jigi, mikro jigi. I korzystając z okazji chciałem pokazać Wam kijek, który kupiłem do jigów, mikro jigów, takiego ultralighta. Można powiedzieć, że trochę uległem modzie, która teraz panuje, ale naprawdę fajnie się tym kijkiem łowi. Jest to wędka firmy Favorite, White Beard bodajże, tak się nazywa. Słuchajcie, wędeczka jest długości 2,30, 1,7 grama, 4,8 lbs-a. Bardzo fajnie się ładuje. Praktycznie przechodzi w bardzo ładną parabolę. Powiem szczerze, że blank użyty do tego kija jest jak dla mnie rewelacyjny. Nie jest to wędka jakaś budżetowa, ani też górna półka, coś tak pomiędzy. Bardzo fajnie ta wędeczka się zachowuje. Dzisiaj praktycznie będę ją, no może nie pierwszy raz, może drugi raz będę ją miał nad wodą. Miota bardzo fajnie małymi przynętami. No zobaczymy, miejmy nadzieję, że jakaś rybka się trafi i będę mógł na nią trochę poholować. Zobaczyć, jak ładnie się zachowuje pod rybą, bo szczerze powiedziawszy jeszcze ryby na nią nie wyjąłem. No ogólnie dzisiaj bardzo kiepsko. Ciśnienie się bardzo waha, skacze w górę, w dół. Jest duże prawdopodobieństwo, że ta ryba dzisiaj bardzo, bardzo jest chimeryczna. Gdzieś tam mały okonek tylko wyszedł do jiga. Łowiłem troszeczkę na blachę Piotra Lipca, troszkę na woblery krakuski.
Próbowałem też obrotówek. Generalnie no widać, że nic specjalnego się nie dzieje. Zobaczymy. Będę poruszał się w górę rzeki, a miejmy nadzieję, że jakieś rybki będą, to postaram się dla Was coś tutaj zmontować. Dobra, lecę.
Także podsumowując nasz dzisiejszy film, starałem się Wam w miarę streścić i pokazać sprzęt, który będzie Wam na początek potrzebny do rozpoczęcia przygody z pstrągami. Oczywiście jest to moja opinia, ale myślę, że to naprawdę to, co Wam pokazałem, myślę, że będzie wystarczające do tego, żebyście mogli śmiało rozpocząć przygodę z pstrągowaniem. I pamiętajcie o tym, że tak naprawdę to nie sprzęt łowi ryby, tylko wędkarz. Także musicie sobie gdzieś tam to w głowie poukładać. I wtedy i na pewno dużo samozaparcia i na pewno efekty same przyjdą. W dzisiejszym odcinku również mogliście zobaczyć wypad na ryby, na którym byliśmy. Może nie było zbyt dużo ryb, może po prostu te ryby nie dopisały. Jakiegoś tam jazika udało mi się wyciągnąć, ale były jakieś tam skoki ciśnienia, pogoda była niesprzyjająca. Także ogólnie wypad może nie był do końca udany, ale myślę, że każdy wypad na ryby czegoś uczy. Pamiętajcie, że w każdy piątek jest nowy film, jesteśmy na YouTubie z naszą nową produkcją. Oglądajcie, piszcie komentarze, które są dla nas bardzo cenne, szczególnie jeżeli chodzi o takie filmy jak ten, gdzie będziecie próbowali rozpocząć swoją przygodę z pstrągami, zacząć. My na pewno postaramy się Wam doradzić. Wchodźcie na naszą stronę internetową, która istnieje bodajże od 3 tygodni. Na razie jest w fazie rozwojowej, ale możecie tam znaleźć artykuły, testy, galerie. Na pewno będziemy się starali rozwijać tą stronę internetową. Jak najwięcej po prostu materiału i rzeczy tam wrzucać, jak najwięcej przede wszystkim dla Was, żebyście mogli poczytać różne testy, zobaczyć mniej więcej galerie, jakie ryby łowimy i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie również, że jesteśmy na Facebooku, śledźcie nasze konkursy. Jeżeli chodzi o taką stronę, pamiętajcie, samego łowienia ryb, zawsze jest dostępny na naszej stronie internetowej tam mój adres Facebook, znaczy mój Facebook, przepraszam, gdzie możecie zawsze się do mnie zwrócić, o coś zapytać. Jeżeli tylko będę Wam mógł pomóc, na pewno się odezwę. Jest tam też Facebook Michała i Łukasza, także do nich również z jakimiś innymi pytaniami możecie się zawsze zwrócić. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to chyba wszystko. Pamiętajcie, że widzimy się w każdy piątek. Obserwujcie nasze filmy i do zobaczenia nad wodą. Na razie.
By być z filmami na bieżąco, kliknij subskrybuj.